Um, dobra, mówiliście coś, mówiliście coś na temat, nie wiem, czy najpierw mam, no bo jest ten kurwa dubiel. Um, jest ten dubiel, ale co, mówicie, że najpierw mam obejrzeć Wardęgę? Wardęga coś tam wrzucił? Boże, jakie zdjęcie Wardęga wrzuca na Instagram. Co jest? Anyway. Dobra, pokaż to. Mm, jednocześnie apeluję, by mimo emocji powstrzymać się od samosądów. Prokuratura prowadzi śledztwo. Trzy lata temu sprawę porzucono, gdyż brakowało policji konkretów. Jednak teraz zebraliśmy i przekazaliśmy służbom spory materiał dowodowy. Z dostępnych mi informacji wynika, że śledztwo przebiega sprawnie. Kurwa, Wardęga pierdoli, kurwa. No to jest takie pierdolenie kotka przy pomocy młotka, bo prawda jest taka, że no okej, no trzy lata temu nie było wystarczająco dowodów, nikt jakby nie było takiego poruszenia społecznego, żeby jakoś sprawę wyjaśnić, że ktoś rzeczywiście został skrzywdzony, a może poruszenie ludowe po prostu się skupia, skupia na, na biznesie i na napędzeniu odpowiednich, odpowiedniej ilości gałek ocznych na, na daną osobę albo działalność danej osoby. Nie wiem, nie, nie mi to oceniać, nie chce mi się to akurat szczególnie dzisiaj oceniać, jak ktoś chce tam jakoś poznać, mu, poznać mój tok myślowy na ten temat, no to może jak najbardziej wbić sobie na kanał szotowy, wykrzyknik nowy kanal. Ale wydaje mi się, że to jest takie... Śledztwo przebiega sprawnie, ale to nie przeszkodziło w celu właśnie wypuszczenia i nagłośnienia sprawy, co spowodowało, że ludziom odjebało. Bo to nie jest tak, że ja bronię Stewarda, że on został zatrzymany tam przez jakichś kurwa Polaków zajebanych w jakimś tam Luton czy innym Londynie. Zatrzymanie obywatelskie jak kurwa w G T A. Tylko że ludzie są skończonymi kretynami, że ich rzeczywistością są nomen omen mimo powagi poruszenia sytuacji głupie filmiki w internecie. No bo kurwa, no nie wiem. Ja się wychowałem na strategiach czasu rzeczywistego, nie? I generalnie cokolwiek nie robię w życiu, no to zawsze staram się, bardzo często mi to nie wychodzi, ale staram się jakoś przewidzieć akcja, reakcja, następny ruch, wiecie o co chodzi, szachownica, kurwa, tego typu, nie? Jeśli chodzi o takie rzeczy, które robię, kluczowe rzeczy w życiu. I kurwa taki Polok jakiś zajebany, który pewnie pracuje w jakiejś rozlewni jogurtów pod Brighton za minimalną krajową. Nie, że jest w tym coś złego, aczkolwiek jest dosyć mocne powiązanie intelektualne z takimi osobami, który się wpierdala w stewarda, bo go zobaczył w jakimś kurwa sklepie monopolowym czy coś w tym stylu, gdzie ani nie ma aktu oskarżenia, ani nie ma listu gończego i on się poczuwa do tego, bo Wardęga przecież jest kurwa samozwańczym szeryfem, to ja też będę i nagram jeszcze to i wyślę do niego i ale będę kurwa bohaterem. Świadczy tylko i wyłącznie o tym, że ktoś jest skończonym kretynem. Naprawdę. Osoba, która rzuciła się na stewarda i rzekomo oddała go w ręce policji, jest kurwa skończonym kretynem. Koniec, kropka. Tu nie ma dyskusji na temat moralności, tego czy chciała dobrze, czy nie.
To jest osoba, która ma I Q na poziomie kurwa gówna, w które wdeptujesz, kiedy idziesz sobie chodnikiem. Z tego powodu, że w sytuacji, kiedy nie ma aktu oskarżenia, nie ma jakiegoś rzeczywiście y, organy prawa nie działają w kierunku rozwiązania tej sprawy, to ty w tej chwili spaliłeś wszystko, co mogło, nie musiało być, ale mogło być dobre w tej sprawie. No tak, no kurwa. Bo co myślisz? Zakładając, że sytuacja taka, jaka jest, a wygląda na to, bo widziałem gdzieś na Twitterze mm, zeznanie, zeznaniem chyba mecenasa, który reprezentuje Stewarta, albo kurwa kogo, nie wiem, chuj mnie to obchodzi, kogoś zamieszanego w to, że rzeczywiście Stewart został pobity, że, że generalnie był tam podduszany, że tam trafił do szpitala i tak dalej. I to nie, że mu współczuję. Broń Boże. Wręcz przeciwnie, bardzo bym chciał, żeby wreszcie ze wszystkich osób odpowiednie osoby skupiły się na tej sprawie i ją wyjaśniły. I tutaj muszę powiedzieć, Wardęga nie jest odpowiednią osobą, jakiś kurwa jebany cymbał, który ogląda, ogląda Wardęgę czy Konopskiego, czy chuj mnie obchodzi, kogo nie jest odpowiednią osobą. Ja nie jestem odpowiednią osobą, tylko odpowiednią osobą są organy ścigania, prokurator, ktoś, kto kurwa poszedł na studia, ktoś, kto kurwa tym się zajmuje, ktoś, kto będzie w stanie w pełni obiektywnie osądzić tą sprawę. Więc ty, kurwa, śmietniku zajebany, który myśli, że kurwa jesteś kimś, bo obejrzałeś durny filmik w internecie, uspokój się, pierdalnij się w głowę, najlepiej tak szesnaście razy, bo za pierwszym razem na pewno do twojego pustego łba nie dotrze. Uspokój się. Bo teraz prawda jest taka, że co? Oni zatrzymali, pobili Stewarda, coś takiego. I widziałem też jakiegoś shota Wardęgi na temat y, tego, że z- doszło do zatrzymania obywatelskiego. Wardęga też kurwa pokazał tym, że jest kurwa cieciem i, i, i jest głupkiem tak naprawdę. Że fajnie, fajne robi materiał w internecie, ale, ale nie ma pojęcia w ogóle, jak to się odbywa, bo jego argumentacja była taka, że oni pobili Stewarda, oddali go do brytyjskiej policji. Już nawet nie macie pojęcia, jak mnie kurwa irytowało to cały czas zwracanie się do, do, do angielskiej policji. Mimo że to jest w Anglii, ale no generalnie mówi się kurwa brytyjska policja do, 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 do ciężkiej kurwy. Anyway, oddali go do brytyjskiej policji i policja nie zatrzymała tych y, chłoptasiów, którzy rzekomo go pobili, tylko ich puścili. Teraz wam po- powiem, jak to kurwa działa w Wielkiej Brytanii. Działa to w taki sposób, że oni go kurwa oddali, to brytyjska policja go przytrzyma, nawet jeśli nie ma jakiegoś, przy, jakiegoś podejrzenia albo coś w tym stylu, bo jasne, no, no co oni mogli zrobić? Pokazać kurwa fragment filmu Konopskiego? Kurwa Stevenowi Griffinowi, oficerowi, konstablowi, yy, który patroluje kurwa yy, ulicę Londynu? No No ja pierdolę. No szanujmy się. W każdym razie oni go oddali, więc oni go przetrzymają dla jego własnego bezpieczeństwa, ze względu, że do, doszło do tak zwanego, no, agresywnego zajścia pomiędzy obywatelami. A ich, ze względu, że możliwe, nie wiem, steward od razu jakby nie wyrażał, yy, nie wyrażał swojego statementu, nie wyrażał jakiejś swojej tam chęci, żeby, żeby ich oskarżyć o cokolwiek, oni zostali puszczeni, ale na bank zostali kurwa spisani. Więc jak to działa? Że spisują twoje dane i w momencie, kiedy dochodzi do tego, że steward zdecyduje się rzeczywiście wystawić jakieś, y, jakieś kontrargumenty przeciwko nim, że oni go pobili, oni go podduszali, coś takiego, kurwa rusz, ruszyła machina prawna, to po prostu suka podjedzie pod dom i ich zwinie. Normalnie, tak to działa. To jest zupełnie normalne. Więc Wardęga kurwa mówiąc, że, yy, że coś musi być na rzeczy, bo przecież jak oni by go pobili, jakby on był niewinny, to przecież policja by zatrzymała tych chłopaków, którzy oglądają Watahę. No, no debil. No sorry, sorry kurwa Sylwek, ale no, no jak debil się zachowałeś. Jakieś Poloki przeprowadzają ziomka na komendzie gdzieś w Manchesterze, czy chuj wie gdzie, a ziomek policja, policjant na komendzie nawet nie wie co jest pięć, bo w U K nie ma tego tematu w ogóle na y, tapecie obecnie. No ale to też jest inną kwestią tego, że jest sobie steward, przejebał sobie, ruchał czternastolatki, jest zwyrodnialcem, jest obrzydliwy, nie powinien funkcjonować w społeczeństwie. Ale wyjechał sobie do Wielkiej Brytanii. Nie wiem, czy uciekał, nie wiem, czy pojechał tam ze względu na swoją chorą matkę, nie obchodzi mnie to. W każdym razie chodzi sobie po ulicach, tup, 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 do sklepu, tup, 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 gdzieś tam, whatever. Wybucha cała ta sprawa w polskim internecie. No umówmy się, że polski internet to kurwa tyle znaczy w porównaniu do, do życia społecznego Wielkiej Brytanii, do życia społecznego Polski. Taka jest prawda. To nie jest, to nie jest duże community w porównaniu do, nie wiem, community wyborczego w Polsce, w porównaniu do community Wielkiej Brytanii. No to, to nic nie znaczy, no nie? Ale jakiś kurwa cymbał skończony dokonuje y, bezprawnego zatrzymania stewarda, bo obejrzał sobie filmik w internecie, według mnie to jest prawne, ale to jest kurwa bezprawne. Nie wiem, pobije go coś takiego, zatrzymają go, daje go służbom. Służby nic nie wiedzą, bo oczywiście polskie służby są w kurwę wolne, no nie? Oczywiście, że polskie służby y, y, jeszcze pewnie nie, nawet nie porozumiały się z brytyjskim, y, brytyjskimi służbami, żeby w jakikolwiek sposób jakoś tą sprawę dociągnąć do jakiejś konkluzji, która będzie chociaż zbliżona do, do kurwa dobrego sądu, no nie? Więc duża szansa jest taka, że w ciągu dwudziestu czterech, a może już nawet w tej chwili dwudziestu czterech, czterdziestu ośmiu godzin steward jest wypuszczony, bo tak naprawdę nie ma sprawy. Nie ma dowodów, nie ma zbrodni, nie ma sprawy. Pozdro. To jak myślicie, Co w tej chwili się dzieje w głowie stewarda? O kurwa, to już zaszło za daleko. Trzeba się rzeczywiście zaszyć. Więc w momencie, kiedy rzeczywiście te organy ruszą pizdę, zaczną coś działać, zaczną coś robić, nie wiem, może nawet zostanie wystawiony list gończy, w co wątpię. Powiem szczerze, że wątpię. To jak myślicie, steward nadal będzie jak co, kurwa, co dzień chodził do tego samego sklepu, w którym go jakiś pierdolony, brudny Polok sklepał? Bo się naoglądał filmów Konopskiego i Wardęgi? Jest jak jest.